Cześć, witam wszystkich widzów sympatycznego kanału Małgosi Wątor. Na imię ma Marek, znajdujecie się w moim kulesiowym akwaświecie. Linki do mojego kanału znajdziecie pod opisem filmu. A więc do rzeczy. Jeśli chodzi o ceramikę, nie podam Wam konkretnej firmy. Zawsze staram się wybierać taką, aby była jak najbardziej porowata, jak ta ze zdjęć. Natomiast unikam takich o szklistej, gładkiej powierzchni, gdyż one po prostu nie spełniają swojej funkcji. W swojej siedemset dwudziestce na co dzień używam wkładów A Z O Active Filter, które mają bardzo dużą porowatość i które serdecznie polecam. Jak również oczywiście serdecznie polecam kanał Małgosi Wątor. Słuchajcie, koniecznie dajcie jej lajka za, jej lajka za ciężką pracę przy montażu i koniecznie dajcie jej subika, jeśli, jeśli go jeszcze nie daliście. Małgoniu, pozdrawiam, wszystkiego dobrego, dobra robota, hej!
Witajcie, Zenon z kanału ZenonAqua. Ja używam dwóch rodzajów ceramiki. Zwykłego Matrixa tutaj w dwusetce jest zainstalowany we Fluvalu trzysta siedem i filtruje mi tutaj akwarium. Oraz drugi, to też jest Matrix, tylko troszkę inna wersja, Matrix Pond. To są takie większe bryłki, on jest pokruszony i włożony do kaskadki, która filtruje małe akwarium z bojownikami. Ja już Wam pokazuję z bliska, jak wygląda Matrix Pond. No niestety trzysta siedem nie otworzę, żeby Wam pokazać, jak wygląda zwykły Matrix, ale to wkleję Wam obrazek. Patrzcie. Tutaj cała trzysta siedem zasypana jest zwykłym Matrixem, a w akwarium młodych bojowników w Aquelu F Z jeden jest Matrix Pond pokruszony, to i tak są takie duże bryłki. Pozdrawiam serdecznie widzów Małgosi Wątor i zapraszam do siebie na kanał, link w opisie filmu. Cześć!
Hej, hej drodzy akwaryści, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja wita. Moja znakomita koleżanka Gosia Wątor poprosiła mnie o opinię na temat tego, czy używam w swoich akwariach ceramiki. Tak, używam. Jest to ceramika firmy Hubpet Ceramo. Mam ją do połowy wypełniony mój mały filtr kaskadowy w krewetkarium. No i widać, że robi ona świetną robotę, ponieważ woda w krewetkarium jest krystaliczna. Polecam, moi drodzy, stosowanie różnych ceramik w waszych filtrach. Nie musi to być koniecznie ta ceramika, jaką ja mam, ale każda inna na pewno też się znakomicie sprawdzi.
Jak również polecam zaglądanie na kanał Małgosi Wątor, ponieważ robi świetną robotę, przekazuje sporo ciekawych informacji i moi drodzy, odwiedzajcie Gosię, subskrybujcie i dawajcie jak najwięcej łapek w górę. Pozdrawiam serdecznie. Hej.
Cześć, z tej strony Iwona, Iwona Borkowska T V. Nie za bardzo mogę pokazać swoją ceramikę, bo mam wielki kubeł Tetra tysiąc dwieście i nie będę go teraz rozgrzebywać. Zwłaszcza że pierwszego kwietnia robiłam tam z nim różne szopki. W każdym razie, co jest w moim, jaka, jaka ceramika jest w mojej tetrze? Normalna ceramika biała, którą ostatnio właśnie nieco przepłukiwałam, ale z takich ciekawszych rzeczy to mi się wydają te kuleczki, ten wkład biologiczny, który działa tak, że ma o wiele większą tą powierzchnię jednak i, i bardzo, bardzo dobrze się to sprawdza. Jedyny problem to jest tylko taki, że ciężko jest to wymyć. Także ogólnie ceramika, jaką ja używam, to ta, która jest w mojej tetrze. Do tej pory jeszcze ani kulek, ani, ani białej ceramiki nie zmieniałam. Pozdrawiam serdecznie, Małgosiu. Pa!
Ceramika gładka może być bardzo dobra jakościowo i nie musi być taka dla bakterii, czyli też może spełniać swoją funkcję. Dodatkowo y, często spełnia y, swoją rolę w filtracji wstępnej, o czym mało, mało kto mówi. Jeżeli natomiast będziemy tuningować moje filtry, o czym rozmawialiśmy przy ostatnim odcinku, już jadą te kosze, więc to będzie na pewno za dwa odcinki, bo w przyszłym tygodniu Wam pokażę coś innego. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o te filtry moje, one nie są jeszcze z taką typową biologią, jak ja bym chciała, żeby były. Dlatego skuteczna ceramika akwarystyczna to przede wszystkim odpowiada za filtrację biologiczną w akwarium. Jest bardzo porowata, tym bardziej, tym lepiej. W dotyku przypomina trochę, słuchajcie, pumeks, tak, łazienkowy, <laughs> który właściwie używamy w łazience, chociaż kto tam was wie. No i jeżeli chodzi o ten pumeks, jeżeli on jest taki płaski, to wyrzucacie, bo ma być porowaty, żeby zebrać naskórek. Tak samo trochę jest tutaj przy ceramice, bo jeżeli są pory, to te bakterie, a o, a tu pojawia się bakterie, tak, bakterie, które osadzają się w filtrze, to są takie bakterie pożyteczne i mówimy na nie nitryfikacyjne. Także tutaj, jeżeli chodzi o te bakterie, one się osiedlają w tych porowatych częściach tej ceramiki. Także dlatego są bardzo pożądane przez akwarystów i wyczekiwane, bo pojawiają się dopiero około, e, około trzech miesięcy. Także tutaj dlatego, dlatego tak akwaryści rzadko ją wymieniają. Natomiast a propos wymieniania, to chciałabym Wam powiedzieć, że warto ją wymienić raz na jakiś czas. Wiadomo, nie każdy z nas zna wszystkie odpowiedzi świata, ale jeżeli się mnie zapytacie, co ile należy ją wymieniać, to trochę jakbyście dzwonili do mamy, taty, brata, siostry i pytali się, a ile dodajesz tego do zupy? Odpowiedź zawsze będzie taka sama. Na oko. Tak samo w akwarystyce. Akwarysta nie powie drugiemu, co ile ma wymieniać tą ceramikę, natomiast akwarysta sam będzie pewien. Będzie taki wewnętrzny głos, który powie, że tak, że już, że możemy to zrobić, że możemy ją wymienić. Czyli jeżeli po trzech miesiącach osiedlają się bakterie, tak, a może nawet i szybciej, nie sprawdzałam, nie wiem, ale jeżeli tak średni czas, no to właśnie jest trzy miesiące, to tutaj, moi drodzy, pół roku, rok, więc no mniej więcej tak, ale chociaż ja Wam bym powiedziała, że u każdego proporcja będzie inna. Czas będzie inny, bo tylu, ilu jest akwarystów, tyle jest szkół wymieniania ceramiki. Także to o tym musimy pamiętać, jako po prostu, jako po prostu ludzie, którzy mają na to oko, tak, z drugiej strony monitora. Więc dlatego o tym Wam powiedziałam.
But when the White Wolf fought a silver-tongued devil.
A więc, moi kochani, więc ten wstęp z Wiedźmina, z Wiedźmina pomógł nam przejść do kolejnej części tego filmiku, czyli do leśnych run i ballad, które akwaryści przekazują sobie z ust do ust od lat. A propos tych ballad, one zawierają informację, że każde medium biologiczne trzeba raz na jakiś czas przemyć. Po prostu. Umyć.
W wodzie z akwarium lub też jeżeli chcemy całkowicie wyczyścić, no to pod bieżącą wodą, nie? No to tak to, tak to zrobimy. Dlatego, że powierzchnia ceramiki wypełnia się śluzem. I ten śluz, czyli to, co się nazbiera z akwarium, trzeba po prostu zmyć. Trzeba zmyć, trzeba umyć raz na jakiś czas. Bo ceramika z czasem traci tą swoją porowatość, więc y, dlatego jest taki zabieg zrobiony, żeby jakby trochę ją odblokować, tak? Bo, bo ceramikę można myć. Ja nie wiem, czy ktoś z moich kolegów się spotkał z tym, ale proszę o informację pod filmem, będzie to bardzo ciekawa informacja. Więc y, jeżeli ceramika traci swoją porowatość i my to zauważymy, to wtedy najlepiej jest ją też wyrzucić i wymienić po prostu na nową. Nie dziadować, nie oszczędzać, cebuliony ze skarbonki wyjąć i kupić nową ceramikę. Także moi kochani, żebyście wy o tym wiedzieli, że co jakiś czas trzeba to zrobić. Ok, ceramikę na pewno używacie, więc, yy, więc yy, ci, co mają oczywiście akwaria, tak. Natomiast chciałabym Wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Pod, yy, w opisie mojego filmu znajdziecie, moi drodzy, moje konto na Patronite. Serdecznie Was zachęcam, jeżeli chcielibyście wesprzeć mój kanał, moje działania akwarystyczne, tam możecie sobie zobaczyć, są różne progi. Serdecznie, serdecznie Was zachęcam. Zachęcam Was również do obejrzenia e, innych filmów moich kolegów, którzy zostali pokazani na początku tego filmu. Dzisiaj trochę zmieniliśmy kolejność, bo nie może być zawsze tak samo w składance. Także to chciałam Wam pokazać. No i przede wszystkim, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o mnie, to chciałabym Wam bardzo podziękować za te pięćset subów, które wpłynęło na mój kanał. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Jej! Cieszę się. Tak, bardzo się cieszę. Sprawiło mi to bardzo dużo radości. A także Wasza obecność i Wasze komentarze, bo znowu pobiliśmy rekord. Znowu <laughs> jest ponad trzysta komentarzy, także bardzo, bardzo mnie to cieszy i bardzo Wam dziękuję. Natomiast chciałabym jeszcze z Wami przejść do tematu głównego, czyli do ceramiki. Pokażę Wam na zdjęciach, jaką ja używam. Jeszcze raz.
Dosyć tego zamulania. Ostatnie look na akwarium. Ja zabieram się do montowania tego wszystkiego. <laughs> Was pozdrawiam serdecznie, moi mili. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo subów, dużo komentarzy, żeby się udały Wasze filmy, żeby nic się nie kasowało i żebyście nic nie musieli dublować od nowa. Także tego Wam życzę serdecznie ja, czyli Małgosia Wątor. Chciałabym również zaznaczyć, że logo i baner na mój kanał wykonała Ania z kanału Aquamicus. Więc Aniu, bardzo Ci dziękuję za to, że podjęłaś się i wykonałaś te wspaniałe logo i baner, za co Ci jestem bardzo wdzięczna. No i dajcie znać w komentarzach, jak Wam się widzi baner, jak Wam się widzi logo, czy już przyzwyczailiście się, że ja to ja na Facebookach, także dajcie znać. A przede wszystkim wpadnijcie jeszcze na kanały moich znajomych, którzy byli w tym filmie. Zostawcie im łapkę, komentarz, subskrypcję, a także przede wszystkim zostawcie mi ją pod filmem, jak oceniacie logo i baner. Mi się bardzo podoba, więc też macie możliwość wypowiedzenia się w komentarzu. Najciekawszy komentarz, i to jest taka nowość, która pojawiła się też u mnie na kanale, będzie przypięty najwyżej od góry. Czyli będzie górował nad innymi. Tak, tak teraz postanowiłam Was troszkę nagrodzić za wysiłek Wasz, który wkładacie w komentarze, które do mnie piszecie, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję, bo bardzo motywuje mnie to do dalszej pracy i bardzo chce mi się potem nagrywać i spędzić z Wami te trochę czasu przed tym obiektywem, tak? I, i myśleć o nowych filmach. Także bardzo, bardzo się cieszę, że ze mną jesteście. Opinia, dlaczego składanka, to też Wam powiem, dlatego, że po ostatniej składance z włókniną to dostałam bardzo dużo pozytywnych opinii i postanowiliśmy to trochę powtórzyć, ale może trochę mniejszym składzie, żeby, żeby też dla Was było to ciekawe i żeby tak za bardzo za dużo się nie działo. Także, a tym bardziej, że większość kolegów na filmie o włókninie wypowiedziało się o ceramice, więc dlatego też y, taka moja decyzja. Okej. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz, wpadajcie na Patronite'a, jeżeli macie ochotę mnie wesprzeć w moich celach i marzeniach. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam miłego weekendu przede wszystkim, moi drodzy, i resztę tygodnia. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, moi kochani, w następnym filmie. Cześć!